Wszyscy stoją, nagrywają mnie.
Fajnie.
Gidę.
Widzisz? Dobrze, że się nim nagrywa.
Mój też się mega nagrywa.
No, nie jak ten A szesnaście. Nie ma żadnej stabilizacji.
A że to? Nie, nie ma.
Poza elektryczną. Ale szczerze, ona dużo nie daje.
Ja jestem na zatrzymam wideo. I wysadził ludzi i to Gdzie, gdzie, gdzie jechać?
Tutaj będziemy siedzieć.
Tak.
Ja chciałem na dworzec główny, ale nie można nagrywać.
A, ja słyszałem też.
A, drugi, a po drugie, jemuś tam nie chce jechać z powrotem.
Nie, bo Ukraina będzie jechać.
Tutaj?
No, Ukraina się ma jechać.
No.
A P S A ma dzisiaj jechać czy nie?
dwudziesta druga, o dwudziestej drugiej Konopnicka.
Nie.
Musisz chłopie z ósma rano tu wstać jak my.
Nie. No rano i wieczorem pojechał do tak.
On ma prawdopodobnie tylko elektroniczną, ale używa w tych zdjęciach, żeby mu stabilizowało.
A mój dziesięć razy już bliżej. Już tak sobie. Jedzie.
To dobrze.